Dzień dobry, dzień doberek, dzień, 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 dzień. Dobry, dobry, dobry. Przyszłam Ci coś powiedzieć. Coś, co chciałam Ci szybciutko powiedzieć. Szybciutko, a dzisiaj będzie naprawdę krótko. O, jak dzisiaj będzie króciutko, słuchajcie, czekam na autobus. Będę pierwszy raz jeździła samochodem, bo ja nie jestem jeżdżaczką. Ja jestem pieszurką, więc ja nie jeżdżę żadnym transportem. Ludzie zawsze gdzieś tam mieszkałam po świecie przez ostatnie 15 lat, to tu, to tam. To w Bieszczadach, to w Niemczech, to w Azji, to w Indonezji. Ludzie zawsze się mnie pytają, dlaczego ja nie mam samochodu? Ja się tak patrzę, mówię, po co? Ja zawsze tak sobie życie organizowałam, że ja miałam rzut beretem. To do pracy, to gdzieś tam do szkoły, to... Także nawet w ogóle teraz mieszkam pośród niczego. Ale mam niesamowitą plażę. Wczoraj byłam na plaży, znaczy nie plażę, tylko dno oceanu mam niesamowite. Bo we wszystkich innych miejscach na wyspie jest niebezpiecznie. A moje dno jest bezpieczne. I w końcu po kilku miesiącach na wyspie i w ogóle doświadczyłam swojej manifestacji, czyli czucia się bezpiecznie w wodzie, w oceanie. Miał. Dobra, bo ludzie nie będą oglądali tego filmu. O czym jest ten film? Film jest o tym, jak zmanifestować życie marzeń, ej? Bo w ogóle ja doświadczam czegoś ciekawego, doświadczam czegoś nowego i za bardzo nie wiem, jak się zachować. Trochę mi głupio. Trochę mi głupio, bo mi nikt nie powiedział o tym, jak ja mam się zachować. Doświadczam, to się wczoraj zaczęło. Doświadczam, słuchajcie, nowej głębiny tu i teraz. <clears throat> Wczoraj chciałam siąść do medytacji i się zastanawiam, ale po co? Nie, nie, wy macie medytować, wszyscy macie medytować, ja też medytuję. Tylko tak miałam przez chwilę, taką miałam konsternację, że tak samo teraz, przed wyjściem z domu i teraz miałam taką konsternację, że okej, ludzie się zbierają, czyli naprawdę będę jechała tym pociągiem, tym busem. Miałam taką konsternację, że w ogóle, no i co dalej? Wszystko jest, wszystko mam, wszystko jestem, nic nie chcę, żaden program mi się nie kręci, koryto opanowane, no wszystko jest, w ogóle Co teraz? Mam sobie być? Do tego mnie doprowadził program Droga Duszy. Nie ignorujcie programu Droga Duszy, jeżeli go jeszcze nie macie. Kochani, jak to mieć to życie marzeń? <clears throat> Przestańcie chcieć. To po pierwsze. Wszystkie chcenie, a ja i wszystkie chcenie i jaki mają zostać odłożone na bok. Ok? To jest krok numer 1. Później take your time, <clears throat> weź sobie czas i się głęboko zastanów, co ty w ogóle pragniesz. Zrób sobie listę. Ja polecam, żeby się nie zagubić w tym mętliku umysłu, polecam 2-3 pragnienia. Pragnienia, nie chcenia, pragnienia. Take your time. Tydzień, 2, 3, miesiąc. Don't worry. Do not hurry up. <clears throat> I co ty pragniesz? Tylko niech to nie będzie bełkot tiktokowy o kurwa szejkach z Dubaju. Bo to jest żałosne. Te rzeczy z TikToka są żałosne. Naprawdę żałosne rzeczy się tam dzieją. 7777 przyjechało. Tak się cieszę, bo tu na ten rzadko kiedy. Mamy pragnienia listę całą, tak? Powiedzmy, że chcesz milion rok robić. Ja bym podała większą liczbę, ale nie chcę nikogo triggerować. Milion rocznie. <clears throat> Ciało sarenki chcesz mieć, zdrowa, młoda, piękna, świeża jak landrynka. I co? I jakąś spełniającą relację, tak? Lojalną, czułą, w której jesteście obydwoje usatysfakcjonowani, a nie, że on całuje grunt pod twoimi nogami, a ty oglądasz TikToki od rana do nocy i dalej chcesz. <laughs> No więc powiedzmy, że chcesz tej relacji, tego miliona rocznie i tej sarenkowatości, tak? Coś tam sobie dołóż do listy, jak chcesz. Niech to nie będzie to, co ja mówię, tylko masz nad tym, masz to poczuć. <clears throat> Mamy listę? Dawać szybko mi tu serduszka. Co wy? Mamy listę. Jak już masz tą listę. Aha, jeszcze coś powiem. Że to jest w ogóle ostateczna formuła. Jak ty dalej będziesz teraz scrollować po tym live'ie i dalej będziesz pytać jak, to nie powiem, że jesteś sobie winna, tylko powiem, że opóźniasz swój sukces. Że nie dociera do ciebie, że po prostu jesteś opóźniona. Tak ci powiem. Bo to już jest. Tylko potem będziesz taka skonsternowana, siedziała na przystanku, tu po prostu na wyspach tych słonecznych i nie będziesz wiedziała i będziesz się zastanawiała tak jak ja. Będziesz taka myszka mała i będziesz tak myślała sobie, taka sarenka i będziesz sobie myślała, co ja mam tu robić? Już nic mam nie robić? Już mam nic nie chcieć? Wszystko już jest ukończone? What the fuck? <laughs> No dobra, mamy listę marzeń, tak?
Po tym live'ie macie iść to robić. <clears throat> I teraz jedyne, co macie robić, to to. Czekajcie, chrząknę. Jedyne, co macie robić, jak już ta lista jest, i ci się przypomni, że ta relacja, że ten milion, że ta sarenka, to masz wejść w stan, masz przejawić stan i masz tako it's done. Słyszycie? It's done. Strasznie to głośno, bo to spontaniczny live. Masz powiedzieć it's done. It's already done. It's done. Ja już nie muszę chcieć. Ja nie muszę robić. It's done. Because it is. Because it is. Wszystko jest tu i teraz i ty jesteś kreatorką. Ty podjęłaś decyzję it's done. Nie pytaj mnie jak. Boga se pytaj, mnie nie, okej? It's done. O, autobus jedzie. Szybko, it's done. It's done, bo to już... Ja pierwszy raz, dlatego ja się tak zachowuję. Lecimy do Los Cristianos. Czekajcie, bo muszę jeszcze bilet kupić, ja nie wiem, jak to się kupuje. Nie, nie do Los Cristianos, do Los Abrigos. Mogę tu? Czekajcie. Can I buy a ticket? To Los Abrigos? Wait.
Money? Money?
How much? Two? Oh. Gracias. Jesteście? I jak postanowiłaś to, co chcesz, to it's done. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze kreacja jest skończona, po drugie jest tylko tu i teraz, więc to już jest. Nie pytaj mnie jak, to już jest. Pytaniem jak, czekaniem, wątpieniem na pewno tam nie dojdziesz. Więc to już jest. It's done, it's done, it's done, it's done. To jedyne, co masz robić, to jedyne, co masz myśleć. Na początku, pierwsze 3 razy, pierwsze 3 tygodnie będziesz wątpić. Nikogo to nie interesuje. It's done. It's done. Milion rocznie? It's done. Sarenka? It's done. Czuła relacja? It's done. To jest jedyne, co masz robić. Nic więcej masz nie robić. Okej. Teraz co robić? Teraz jest czas na życie. Jakie życie? <clears throat> W tu i teraz. Tylko teraz masz. Tylko dzisiaj masz. To jest twoje życie. Weź się, kurwa, wyloguj z tego TikToka. To jest twoje życie. Jest tylko tu i teraz. Nie chcesz szejków z Dubaja. Nie chcesz udawać kogoś, kogo nie jesteś. Nie chcesz chcieć i nie wiedzieć, dlaczego to chcesz. Przestań. Jesteś tu i teraz, wszystko już jest. Zajmij się rozluźnianiem, obecnością i w tej obecności, w tym rozluźnianiu rób to, co w danym momencie daje ci ekscytację. Ja dzisiaj rano miałam taką dziwną sytuację po sesji, że nie wiedziałam, co ja w ogóle chcę ze sobą zrobić. Nie wiedziałam, co jeść. Leżałam na łóżku 15 minut i zastanawiałam się, co zjeść. Taka byłam nie na miejscu. Tak mi było dziwnie. Nie wiedziałam, co to jest za stan. Ja nie muszę wiedzieć. Słuchajcie, poszłam na łóżko, mówię, dobra, to ja poczekam z tym korytem, to ja poczekam z tą agendą, ja poczekam z tym wszystkim, poszłam na łóżko, siedzieć i być. I mi się ustabilizowała energia. I ja nie musiałam tego zmieniać, nie musiałam od tego uciekać, ja nie musiałam iść do internetu, ja nie musiałam pisać nikomu. Ja nie musiałam do nikogo pisać, nie musiałam panikować, nie musiałam tego zajadać, nie musiałam nigdzie wychodzić. Także proszę ustalić listę pragnień. Czekajcie, bo ja jestem już w mieście. Proszę ustalić listę pragnień. Wziąć sobie czas na tą listę pragnień. I jak już będziecie mieli tą listę jak będziecie mieli listę pragnień, to już życie tu i teraz. To tu i teraz i to przyjemność was doprowadzi. Was doprowadzi. To was nie doprowadzi. To na tej częstotliwości, luzu, obecności, połączenia ze źródłem, z akaszą, z rozluźnieniem, z obecnością, to opanowanie tego wam wyłoni. Okej, coś odjebał ten SP? Nieważne! It's done! Ja nie muszę się zajmować tym SP. Jeżeli ja reaguję, to znaczy, że to moje lustro moich starych programów. It's done! Idź się ureguluj, odpocznij, rozluźnij, nie opowiadaj historii, nie idź z nim gadać, bo nie ma o czym. It's done! Z nim czy nie z nim, nieważne to jest, nie ma nic na zewnątrz. It's done!
Bo jak będziesz done i będziesz rozluźniona i będziesz luzik arbuzik i będziesz spokojna, bezpieczna już teraz, to jak przyjdzie ten milion i przyjdzie ten SP, to ty będziesz wiedziała, co ty masz, to ty się nie będziesz na to rzucać i nie będziesz zafascynowana lustrem. Co to znaczy za kaszą? To jest irrelevant. To nie ma znaczenia teraz, co to znaczy. Masz być w tu i teraz i masz robić listę pragnień. Jak nie wiesz, co to jest akasza, to masz nie wiedzieć. Nieważne to jest. To był taki... Akasza to samo, co źródło. Nieważne. Nieważne to jest teraz. To nie jest ważne. Ważne jest, żeby się zrelaksować. I tutaj nie ma żadnego ale. Jak będziesz miała jakieś ale właśnie i będziesz dalej szukać, to masz być ze sobą szczera, że po prostu opóźniasz. Ok? A jak chcesz mieć to i wszystko jedno w jednym miejscu, wyjaśnione po prostu najlepiej jak się da, przez 3 godziny ponad, 3-etapowy warsztat, program, rozumieć skąd te moce kreacyjne, jak wracać do tu i teraz, jak przejść przez każdy ciężki stan, jak usłyszeć duszę, to kochani, droga duszy, this is it, naprawdę. To wszystko, co ja mi, mu, mi, ma, mi, mu, mi, mu, mi, mu, mi, mi, to się właśnie mi od drogi duszy zrobiło, że ja już nic nie chcę. <laughs> Ja nie wiem, ja już chyba muszę się do tego stopić z powietrzem i wam tylko, i was uspokajać, że wszystko is done, że everything is done. <laughs> Że everything is done. Co tam piszecie? Także jak dalej, bo w ogóle wy szukacie tych informacji, jesteście nawiedzeni, uzależnieni od internetu. Dlaczego? Dlatego, że to jesteście w umyśle i umysł nic nie wie. Umysł myśli, że jest coś poza nim. Nie ma nic poza tobą. No kiedyś przyjdzie moment, w którym trzeba będzie już zacząć żyć, prawda? To był wspaniały weekend ze słońcem w pięknym hotelu. Olimpia mówi prawdę. Sama sobie to zapewniłam tu i teraz. Później jeszcze będziesz miała, później jest taka akcja, że ty już sobie nic nie przypisujesz, ani nic sobie nie zapewniasz. Wszystko jest zapewnione. Chcecie poznać historię tych butów? Miałam buty. Stare buty. One nie były takie stare, ja je lubiłam. <clears throat> No idziemy, gdzieś tam się wspinamy z moim przyjacielem i idziemy, a ja mówię, że muszę kupić wkładki do butów. A on się tak patrzy na buty i mówi, ile już je masz? A ja mówię, rok. A on mówi do mnie, wygląda jak 5 lat. A ja mówię, nie zmienię tych butów, lubię te buty, w ogóle nawet nie widzę, że one wyglądają jak 5 lat. No i poszłam po wkładki parę dni później i wkładki kosztowały z 30 euro.
No, bo rozglądam się naokoło, patrzę, są buty po 50 euro. No to myślę sobie, wkładki za 30 czy nowe buty za 50. I mówię do pani, żeby mi dała jakieś buty. Ona do mnie, jaki numer? A ja mówię jej numer. Jedyne buty, jedyne, jedyne w całym sklepie były w moim rozmiarze buty. Na początku wyjęła je z kartona, mówię, co to za buty? Ale później jak je założyłam i się im przyjrzałam, to się okazało, że to były dla mnie buty. Mój rozmiar, mój kolor, biało-różowe, żółte, rozumiesz? Wygodne i nowe. I ładne. I jak ja zestawiłam tego buta nowego z tym starym butem, to te stare buty naprawdę były stare buty, tylko że ja nie ogarnęłam, bo ja czasami nie ogarniam tego wymiaru. W każdym razie zobaczcie, że to nie ja, to się samo wszystko ułożyło. Ktoś mi powiedział, tu mnie poprowadziło, tutaj wkładki drogie, tutaj jedne buty. Tak wygląda życie w tu i teraz. To się samo wszystko prowadzi. This is crazy, jak to się prowadzi. Ale to się nie poprowadzi, jak będziesz szukać odpowiedzi w internecie u innych ludzi. Pamiętaj, że ja ci mówię, żebyś ty właśnie tam nie była, nie szukała, bo nie ma co szukać. Życie jest takie, jakiemu nadajesz znaczenie. Ty nie możesz wejść w tą swoją kreacyjną moc, jak ty cały czas szukasz. Ten internet, ta zabawka, przez którą się teraz widzimy, możemy ją używać właśnie, żeby się zobaczyć, ale głównie została stworzona i te wszystkie prawo, lewo, mężczyźni, kobiety, wszystko, wszystkie izmy, wszystkie trendy, wszystko zostało stworzone, żeby tobie zabrać uwagę. Wiesz dlaczego? Bo twoja uwaga jest potężna, taka potężna, że ty możesz mieć wszystko. Tu i teraz. Zrób sobie listę, dziewczyno, bądź obecna i podążaj za rozkoszą. Tiruriru. Ja już idę, bo ja nie lubię na telefonie być. Może dzisiaj będzie Level Up Secret? Zobaczę, jak dojdę do domu. Co się wydarzy. No właśnie, co robisz z dniem, kiedy już niczego nie chcesz? Ja nie będę mówiła, co ja robię z dniem, bo mój dzień jest dla mnie. Natomiast ja tak sobie żartowałam, w sensie, że nie chcę nic manifestować, że niczego nie szukam, na nic nie czekam. Natomiast ja mam zawsze co robić. Mam zawsze co robić, mam zawsze co czuć, mam zawsze z czym się łączyć, mam zawsze sobie co wyobrażać, mam zawsze stan, a poza tym dużo relaksu, relaksu, relaksu. Spa, paznokcie, masaże, rozciąganko, medytacja, modlitwa, czyli medytacja. Dobra, kochani, trzymajcie się. Pozdrawiam Was. Chyba było króciutko, nie? Buziaki!